W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o człowieku. Człowieku, który był skorumpowany, przekupny, wyrachowany do granic możliwości. A jednak udało mu się zarządzać Formułą jeden przez prawie cztery dekady. Był tym, o czym fani teorii spiskowych lubią marzyć. O człowieku, który w dwa tysiące trzecim roku był na trzecim miejscu w rankingu najbogatszych w Wielkiej Brytanii, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, po inwazji Rosji na Ukrainę, powiedział, że ochroniłby własnym życiem Putina przed kulą. Jest synonimem stwierdzenia najciemniej pod latarnią. Jeśli wiesz kto to, napisz w komentarzu, a tymczasem zapraszam was wszystkich do oglądania.
And it's go, and a superb start from Nigel Mansell.
Tego pana kojarzą tylko nieliczni fani Formuły jeden, a był odpowiedzialny za tyle lat działania Formuły jeden. Bernie Ecclestone jest brytyjskim przedsiębiorcą działającym w motorsporcie. Na początku życia zajmował się handlem częściami motocykli. Potem zajął się rynkiem nieruchomości, lecz w późnych latach pięćdziesiątych powrócił do wyścigów jako menedżer, a potem właściciel zespołu. Stopniowo piął się po szczeblach kariery, żeby w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku odkupić zespół Brabhama i założyć Formula One Constructor Association, w skrócie FOCA. Założył to wraz z innymi właścicielami zespołów Formuły jeden. Wynegocjował czterdzieści siedem procent zysku z praw transmisyjnych dla zespołów, samemu będąc właścicielem Brabhama. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku Ecclestone został szefem F jeden, czyli ówczesnej FOCA. Od tamtej pory był tym, czym Bartomeu dla Barcelony, wrzodem, który rządzi całym organizmem. W latach dziewięćdziesiątych FOCA zaczęło podlegać Slack Holdings, które było zbiorem właścicieli różnych firm zarządzających Formułą jeden. A Bernie sprzedał swoje udziały, zatrzymując tylko dwadzieścia pięć procent. Jednak to było tylko pozornie. Ecclestone cały czas trzymał wszystkich w garści i jego decyzja była tą kluczową, mimo że szefem Slacku nie był on, a Gerhard Gribkowsky. Jednak po co wam to mówię?
W dwa tysiące czwartym roku trzy banki, które posiadały siedemdziesiąt pięć procent akcji S L E C-u, wytoczyły Ecclestone'owi proces o to, aby otrzymać większą kontrolę nad Formułą jeden i nad całą spółką. Czy nie wydaje wam się to dziwne, że trzy gigantyczne banki, Bayerische Landesbank, J P Morgan Chase i Lehman Brothers, posiadające siedemdziesiąt pięć procent udziałów, muszą odwoływać się do sądu, aby usunąć jednego człowieka? Bernie był panicznie przywiązany do władzy i chciał mieć ją za wszelką cenę. Oczywiście wyrok był korzystny dla banków, ponieważ Bernie posiadał tylko dwadzieścia pięć procent. Jednak Ecclestone zapowiedział odwołanie się od wyroku, a w tym samym czasie spotkał się z ówczesnymi szefami zespołów na lotnisku Heathrow w Londynie. Obiecał dwieście sześćdziesiąt milionów funtów, czyli obecne ponad pół miliarda funtów, przez trzy lata w zamian za jednogłośne przedłużenie porozumień Concorde. Po tym wydarzeniu szef S L E C-u i członek zarządu banku Bayerische Landesbank Gerhard Gribkowsky ogłosił, że banki nie miały zamiaru odsunąć Berniego od władzy. Ale dlaczego? Wszystko kryje się w porozumieniach Concorde. Nazwa wzięła się od placu de la Concorde, w którym mieściła się F I A, czyli Fédération Internationale de l'Automobile. F I A była i jest organizacją zrzeszającą dwieście trzydzieści dziewięć narodowych federacji sportów samochodowych. Ale wracając do porozumień Concorda. Były to serie sześciu porozumień od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego do dwa tysiące dziewiątego roku dotyczące wpływów pieniężnych spraw transmisyjnych pomiędzy podległą F I A Federacją FISA, czyli Fédération Internationale du Sport Automobile, a FOCą, która reprezentowała interesy zespołów i o której już wcześniej mówiliśmy. Z tego wszystkiego najważniejszym porozumieniem było porozumienie czwarte. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku F I A chciała przerzucić prawa komercyjne Formuły jeden z FOCA do F O A, czyli Formula One Administration, na czternaście lat. Zespoły protestowały, ale ktoś spyta dlaczego. Dlatego, że F O A była prywatną firmą Ecclestone'a. Kilka zespołów, takich jak McLaren, Williams czy Tyrrell, wycofało się z tego w ramach buntu, jednak już rok później, z powodu braku finansowania od federacji, na piątym porozumieniu zdecydowały się dołączyć do tego paktu. Wszystkie zespoły zgodziły się na dołączenie do firmy, nad którą kontrolę miał Ecclestone.
Finalnie pakt ten miał wygasnąć w dwa tysiące siódmym roku. Więc wracając teraz do sytuacji z lotniska. Ecclestone po pozwie trzech gigantów postanowił dogadać się i przekupić kwotą dwustu sześćdziesięciu milionów funtów zespoły po to, aby przedłużyć te porozumienia Concorde, aby Ecclestone mógł dłużej trzymać Formułę jeden w swojej firmie, do której dostępu nie miały wyżej omawiane banki. Stąd oświadczenie Gribkowskiego o tym, że wcale nie chcieli odsunąć Berniego. Po prostu bali się, że gdy zespoły podpiszą i odnowią to porozumienie, finalnie wszystko będzie w rękach Ecclestone'a, a tak po kilku latach mogliby ponowić próby przejęcia jakiejkolwiek władzy, gdyby pakt wygasł. A pakt nie wygasł i został podpisany do dwa tysiące ósmego roku. Jednak myślicie, że to koniec? Otóż nie. Ecclestone przewidział swój koniec w dwa tysiące ósmym roku i postanowił umocnić swoją pozycję niezależnie od umów z F I A czy z innymi podmiotami, tak aby cały czas mieć władzę. Gribkowski na tamten moment posiadał czterdzieści siedem procent udziałów w Formule jeden i tym samym był największym udziałowcem. W dwa tysiące szóstym roku Bernie Ecclestone przekupił Gribkowskiego na kwotę czterdziestu czterech milionów dolarów po to, aby ten sprzedał Formułę jeden podmiotowi C V C Capital Partners. Początkowo wszystko było dobrze, dopóki nie okazało się, że Ecclestone został dyrektorem generalnym C V C, gdy to przejęło kontrolę nad Formułą jeden. Po prostu Ecclestone dogadał się z C V C, że po przejęciu Formuły jeden ów gentleman zostanie na stanowisku dyrektorskim. I w ten sposób Bernie Ecclestone przypieczętował swój byt w Formule jeden na kolejną dekadę. Po paru zmianach spółek macierzystych dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku sprzedał całą spółkę Formuły do Liberty Media za kwotę ośmiu miliardów dolarów w zamian za sto procent udziałów. Oczywiście nie zadziało się to od razu i Bernie nie został bez wpływów. Liberty Media początkowo przyjęło osiemnaście procent, gdy Brytyjczyk zachował dwadzieścia cztery przecinek siedem procent udziałów wraz z C V C, a po pełnym przejęciu nadal pełnił ważne funkcje w Formule jeden. Crashgate, Marlboro i Mission Winnow, ani wyścigi w Arabii Saudyjskiej, gdzie nie są respektowane prawa człowieka. Żadna z tych afer nie była tak wielka jak skala działań i korupcji i przekazywania sobie Formuły jeden z rąk do rąk przez Berniego Ecclestone'a.
A mimo to dużo rzadziej słyszy się o tym, że jeden człowiek rządził formułą przez prawie trzydzieści dziewięć lat. To tylko potwierdza, że tam gdzie dużo fanów i dobrego, popularnego sportu, tam korupcja i pieniądze. Was zapraszam do zostawienia komentarza, subskrypcji w łapki w górę, a póki co do usłyszenia w kolejnym materiale.